Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać. Już trzeci raz dla Was próbuję nagrać materiał. Bo i telefon jest nowy, i, i samochód w sumie też. Nowy, stary. Passat jeden dziewięć T D I to doskonale wiecie, jeżeli oglądacie nasze materiały. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałem poruszyć, właściwie zakończyć temat Dacii. Zakończyć w ten sposób, że podsumować przebieg sto tysięcy kilometrów, ten test długodystansowy, który siłą rzeczy odbyłem tym samochodem i za wielu Państwu nie powiem, ponieważ Dacia z jeden trzy T C E nie miała żadnych awarii. Wymieniłem tam olej, właściwie Francuz wymienił dziewięć razy olej, raz był w serwisie. Zaryzykowałem i, i nie serwisowałem go w A S O, ale to już jest nieważne, bo i tak nie da się już. Gwarancja fabryczna była do stu tysięcy, on się nie zepsuł, więc, więc tej gwarancji on już nie ma. Także jakie podsumowanie? Samochód nowy Dacia czy Renault, który nabyłem jako nowe. Dacia po stu tysiącach się nie zepsuła i Renault jeden dwa T C po dwustu dziesięciu tysiącach też się nie zepsuł. Jest to nudne po prostu. Myślałem, że będą jakieś niespodzianki czy, czy ciekawsze rzeczy, jak mają na przykład użytkownicy Skody, gdzie nie działa im komunikacja z telefonem, muszą sobie kupić telefon Samsunga, czy jakieś inne jakieś niespodzianki z tapicerką. Nic nie było, nawet na siłę. Odkręciła się śrubka od uchwytu bagażnika, od siłownika po stu tysiącach kilometrów. Staruszek to przykręcił i, i jest. I to wszystko, co się wydarzyło przez sto tysięcy kilometrów. Często pytacie Państwo, czy były wycieki i jest jednostkowe. My o tym nie wiedzieliśmy, także przepraszam, że tego nie ma w, w materiałach o jeden trzy T C. Tego tematu nie było i w sumie dalej na forach on nie jest jakiś znacznie eksploatowany. Wycieki, zapocenia w związku z niedotryskiwaniem silikonu przez maszyny na taśmie produkcyjnej. No jest kilka takich przypadków. W skrajnych, w skrajnych okolicznościach w serwisie usuną to za pięć tysięcy złotych. Często jest dużo taniej. Także no, nie ma silników idealnych, jest co jest. Natomiast ten silnik, co my eksploatowaliśmy, jeszcze trzeba powiedzieć, że, że Francuz wlewał tam oil leak stop przy każdej wymianie oleju i, i żadnych zapoceń tam nie ma. Po dwustu tysiącach na jeden dwa T C spod pokrywy rozrządu pojawiło się zapocenie drobne.
Także, no cóż, samochody francuskie okazały się jako nowe, dobrze eksploatowane, bezawaryjne. Nie było problemów z elektryką, z tapicerką, z osprzętem silnika, z silnikiem, wypalaniem zaworów. Laliśmy paliwo wysokiej jakości, zawsze co dziesięć tysięcy zmienialiśmy, zmienialiśmy olej, używaliśmy różnych dodatków poza ceramizerem i zrobiło się troszkę nudno. Także mm, warto oczywiście, znaczy warto. Jak ktoś zarabia na takim samochodzie, to może warto kupić nowy samochód. Ja na razie wróciłem do starych diesli. Chciałem przeżyć klasyczną motoryzację. Przyznam wam się, że ja od dawna o tym marzyłem. Tak chciałem mieć samochód z klasycznymi kasetami. Rozważam nawet teraz W dwieście jedenaście. Szukam jakiegoś egzemplarza z dobrym silnikiem. Eee, bardzo chciałem przeżyć taką motoryzacyjną przygodę z klasyczną motoryzacją. Najlepiej jeszcze z silnikami diesla rzędowymi. Tymi prawdziwymi, co były kiedyś. Tymi, co przebieg milion kilometrów to nie był dla nich problem. Bo dobrze wiecie, że, że już jak wykręcicie przebieg trzysta tysięcy na nowej benzynie, to jest, to jest bardzo dużo. To, że Dacia się nie zepsuła, to nie znaczy, że się opłaca kupować te nowe samochody. Dacia to jest dla mnie potworny koszt finansowy. Zresztą dla każdego z Was. Na litość, to jest ponad sto tysięcy złotych. W kredycie sto dwadzieścia. Rabatów nie bardzo chcę udzielać. Były oczywiście wyjątkowe okazje, ale pewnie szybko zostały skonsumowane przez klientów te rabaty. Poza tym wiadomo, że to jest coś za coś. Jak kupujesz samochód albo który jest zarejestrowany, albo demówkę, albo z wyprzedaży rocznika, to kupujesz samochód po jego wartości. Nikt ci nie daje prezentu. Po prostu jest mniej, mniej wart. Yy, także samochód jak Dacia jest dobry, ale całościowo, biorąc pod uwagę koszty zakupu eksploatacji, e, uważam, że jest to zakup nieudany. Nieudany w tym sensie, że, że cena wyjściowa takiego auta, no i na sprawa, że brałem <laughs> najbogatszą wersję wyposażenia, więc pojechałem po całości. Ale w tej konfiguracji to się absolutnie, drodzy Państwo, nie opłaca. Może na wyprzedaży rocznika jakby zbili tę cenę o dwadzieścia trzydzieści tysięcy, byłoby lepiej. I, i Kadjar wyszedł lepiej, bo po trzydzieści tysięcy rabatu dostałem. I finalnie zamiast stu tysięcy zapłaciłem siedemdziesiąt, ale Dacia Już przy cenie powyżej stu tysięcy robi się ciężko z, ze spłatą kredytu, te koszty są dość wysokie. Znaczy ciężko, trzeba sobie czegoś odmówić, żeby, żeby kupić. Nawet nieważne, jakie masz zarobki. Zresztą jakie można mieć zarobki tutaj, w naszym pięknym kraju. Jak nie jesteś prezesem banku, nawet jak zarabiasz dziesięć czy piętnaście tysięcy, to i tak przy nadpłacie kredytu, jak zapłacisz dziesięć, to musisz się utrzymać. Chcesz sobie coś kupić, no ubrania też musisz kupić, to, tamto. Także no, szanowni państwo, nie jest za, nie jest za różowo. Yy, I raczej lepiej nie będzie. Także na razie taka droga, projekt pół miliona. Ja wierzę, że, że ja tym Passatem, który kupiłem, pół miliona zrobię. W sensie, że zamknę mu licznik na pół miliona. Wierzę, że przebieg jest oryginalny i, i mam nadzieję, że no, przetestuję dla Was, czy to jest możliwe. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze pójdzie. I zapraszam Państwa na ten projekt, na naszą podróż pół miliona dla każdego z tych używanych samochodów. Oczywiście one będą po takim przebiegu pewnie niesprzedawalne, więc liczę się z tym, że, że dla mojego Passata to jest już dożywocie. Ale myślę, że pokażę to każdemu coś, uświadomi odnośnie do trwałości tych samochodów, że stara motoryzacja potrafi być nieśmiertelna. Pozdrawiam serdecznie.